Yeah, there's no place like home.
Hejka, świry!
Hej.
Jesteśmy na jakimś assembly. Będą jakieś nagrody chyba.
Liczymy, że coś skapnie.
<laughs> Tak, liczymy, że y, coś, coś dla nas będzie.
You guys are almost done. Can you believe it? You made it another year.
I później zaczęli rozdawać nagrody i zostałam złapana totalnie z zaskoczenia, dlatego mam nagranie tylko z telefonu. Wszyscy exchange studenci dostali prezent do szkoły, takie podziękowanie za to, że byliśmy tutaj studentami. Dobra.
Unboxing. <laughs> Więcej.
Nie.
No. Yo.
I literally wanted to buy.
Następnie były wywoływane osoby z honor roll, czyli osoby, które miały największą średnią w szkole. Wywoływali je klasami. Tutaj zdjęcie akurat miała robiona dziewiąta klasa. Następnie przyszła pora na dziesiątą klasę, w tym znalazłam się ja oraz wielu moich znajomych exchange studentów.
Right?
Together we've achieved so much.
Damn! <laughs> You dripping hard, girl. Spokojnie, dalej tu jestem. <laughs>
Gdzie ona jest?
Ale ej, oboje dzisiaj tak amerykańsko wyglądamy.
No.
Um, właśnie powiedzieliśmy ostatni Pledge of Allegiance. Teraz się sobie podpisujemy nawzajem. Zgadnijcie, który zeszyt jest mój. Ten fajniejszy.
Ten.
<laughs> Wow.
This is
I ogólnie nie piszemy egzaminu. Także siedzimy w Media Center i robimy nic przez godzinę ponad.
Ponad godziny.
Wczoraj sobie grałam w Simsy, a dzisiaj nie wzięłam komputera. Za ciężki.
I... Tak, po, pokaz magii i iluzji.
Wow. <laughs> I will be last class ever. Yay! Left-handed people's problems. My bestie's packing. Um, I thought it's a blunt. <laughs> You're fine. Hi guys. It's our last lunch ever.
Last lunch.
I mean, for me, not for her. <laughs> But Twilight. Moments of school. For me, like going to the actual school ever. Really? Yeah, I'm not going back to normal school. I'm going back to being homeschooled.
Tego dnia moja przyjaciółka też miała urodziny, także skoczyliśmy po balony i prezenty i odwiedziliśmy ją w pracy. Podczas ostatnich dni wymiany nic nie nagrywałam, bo cały czas się pakowałam i wyczekiwałam na moich gości, czyli na moją rodzinę, która przyjechała mnie odebrać. Gdy już mnie odebrali, pożegnałam się z moją host rodziną i wyruszyliśmy dalej.
Hejka świry. Dzisiaj jest mój pierwszy dzień, kiedy nie jestem exchange studentem, tylko po prostu jestem w Stanach. I dzisiaj jestem w Ann Arbor, czyli wciąż w Michigan i jesteśmy u naszych znajomych. Także pokażę wam mój pokój. Za jakieś dwadzieścia minut wychodzimy na mecz baseballowy. Ja jestem nieogarnięta. Po całej podróży spałam dzisiaj dwie godziny, co widać po mnie, także spróbuję coś zrobić z moją twarzą, I guess.
Tego dnia wybraliśmy się do Henry Ford Museum pod Detroit. Zaczęliśmy naszą wycieczkę od takiej starej kolejki parowej, którą przejechaliśmy się wokół całego miasteczka. W trakcie tej wycieczki pani przewodniczka opowiadała na temat budynków, które znajdują się koło nas, jak repliki różnych zakładów, domów i, i tak dalej. Następnie zaczęłam sobie chodzić już po całym miasteczku, w którym jest naprawdę magiczny klimat. Wszystko wygląda, jakby zatrzymało się w tamtej erze. Pracownicy mają również ręcznie szyte, adekwatne stroje do tego okresu historycznego. Tutaj znajdowałam się w szwalni, gdzie mogłam również sobie przejrzeć różne książki z pięknymi strojami. No po prostu, ach, marzenie.
Moim ulubionym miejscem w całym mieście była restauracja, która również wpasowywała się w klimat całego miejsca, nie tylko wyglądem, strojami, ale także menu, które odpowiadało na rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty. Więc jak można sobie wyobrazić, menu było dosyć ubogie, ale naprawdę oddawało klimat tamtego okresu i było naprawdę, naprawdę smaczne. Moim zaskoczeniem w tej restauracji była zupa krem ze szparagów z dodatkiem kukurydzy. Naprawdę było to przepyszne. Jako starter dostaliśmy kiszone ogórki, bułeczki oraz masełko, a następnie dostałam już swoje danie główne, które było naprawdę bardzo dobre, mimo że może wydawać się troszkę ubogie i nierestauracyjne. No i kontynuowałam swoją podróż przez miasto, wchodząc do takich budynków jak Middle School, czy dom Henry'ego Forda, czy jeszcze inne naprawdę bardzo ciekawe do zobaczenia rzeczy. No i zaczęła się najbardziej ekscytująca część całej wycieczki, czyli przejechanie się Fordem modelem T, czyli pierwszym kiedykolwiek samochodem wypuszczonym na produkcję masową. No naprawdę było to ogromne przeżycie. Fakt, że ten samochód po ponad stu latach jest nadal w stanie jeździć i to naprawdę dobrze, jest tak zaskakujący i po prostu moment przejechania się po tym całym miasteczku, widząc te osoby ubrane na dziewiętnasty wiek, jest tak magiczny. Po muzeum wybraliśmy się wszyscy do Wendy's i był to mój ostatni raz, kiedy jadłam Wendy's w Stanach. Wzięłam sobie oczywiście moje ukochane frosty czekoladowe i przez resztę dnia tak naprawdę siedziałam w jacuzzi i pakowałam się, ponieważ już następnego dnia wyruszaliśmy w nowe miejsce.
W ogóle myślałam, że ja do Stanów nie wjadę. Na granicy zatrzymali, że ja nie wjadę z powrotem do Stanów.